Pamiętacie, jak w poprzednim odcinku mówiłam, że nie chcę zginąć? Tak. Otóż wydarzyło się to. Co jest? Co jest? Halo? O nie, o, o nie, Boże, zginę. Dobra. Y, coś mam? Mm, nie, nie, kurde, oj. O, fuck. No tak, dokładnie. Ale zacznijmy od początku. Trzy, dwa, jeden. Geronimo!
Jesteśmy bogaci! Jej! Juhu!
Co uda nam się odnaleźć. Szybko sobie zobaczymy, gdzie może być skrzynia. Myślę, że zobaczymy bardziej z góry statku. Dobra, mamy...
Okej, jesteśmy na miejscu. Wydaje mi się, że skrzynka będzie tutaj, więc rozkopiemy to trochę... O, okej, dobra, to było szybkie. O, szkielet. Ula! Pach. Oj, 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 oj. Pomału, po kolei. O nie, teraz wybuchnie. Uuu!
Trzy, dwa, jeden. Geronimo! Okej. O! O, okej, okej. I... Dobra, dobra, super. Nasz pierwszy skok do wody zaliczony. <laughs> Jednak nie zapomniałam wylać wody, więc lecimy dalej zbierać surowce. Zobaczymy, co dzisiaj uda nam się znaleźć. Nie będę ukrywać, mam nadzieję, że uda nam się znaleźć, moi drodzy, diamenty. O! O! Jest, moi drodzy. Teraz pytanie, czy jeden. Okej. Jak na razie jeden. Proszę, chociaż trzy. Chociaż trzy. Na kilo. Bardzo ładnie, proszę. Okej, dwa. Dwa, moi drodzy. Nadal dwa. Okej, nadal dwa. Trzy. Jesteśmy w domu. Trzy to już jest... Co ja mówię? Cztery! Cztery mamy. Więc to już jest naprawdę dobra ilość. Naprawdę się musimy, musimy być wdzięczni temu faktowi. Jeszcze tylko przekopię naokoło, bo one lubią się chować, ale widzę chyba, że to będą tylko te, które tutaj mamy. Tak. Okej, dobrze, czyli jeszcze pamiątkowe ujęcie musiało być. Jeszcze może troszeczkę dalej się, ale chyba już, chyba już to będzie wszystko w tym miejscu. Chyba tak. Dobrze, więc bierzemy sobie żelazny kilof i kopiemy te cudeńka. Jeden. Postęp, tak jest. Drugi. Trzeci. Czwarty. I czy to będzie wszystko? Czy to już wszystkie? Chyba tak.
No, wszystkie. No cóż, no spodziewałam się tego. Ale przynajmniej mamy kilof, tak? Kilof i co najmniej łopatę. No, więc zabudujemy sobie, żeby było to jednak ten korytarz jakiś taki schludny mniej więcej. Yy, I gdy znajdę następne, no oczywiście pokażę. Dobrze, moi drodzy, no i nie musieliście długo czekać, ponieważ mam tutaj następnego diaksa. Miejmy nadzieję, że nie będzie on pojedynczy jednak. Okej, dobrze, już mamy dwa, więc jest okej. Jeszcze sobie oczywiście rozkopię. Tutaj widzę mój poprzedni korytarz, więc tutaj z prawej na pewno już ich nie będziemy mieć. Trzy. Okej, super. Super, więc najprawdopodobniej będą to tylko trzy. Wow. Co jest? Ej, przecież to jest co najmniej siedem diaksów. Jeszcze pod spodem! O wow! O wow! Boże. Dobra. No i jakby zawsze tak było. Dobra, moi drodzy, mamy trzynaście diaksów. trzynaście diaksów. O, nie wiem, może z godzinę tutaj kopię? Nawet nie, ze trzydzieści minut. Wow. Okej. No, więc jesteśmy bogaci! Jej! Juhu! Słuchajcie, kopię tak już dłuższy czas i niestety, jak to mówią, nie chwal za wcześnie, bo się zawsze spierdoli. I uwaga, mają rację. Nic więcej nie znalazłam od tamtej pory, więc myślę, że możemy sobie na spokojnie teraz wrócić na powierzchnię i coś porobić w świetle dziennym. Na górze. Coś tam podziałamy sobie. Może pójdziemy w jakiś exploring? Myślę, że chyba tak. I ciągle mi tu bije jakimiś piorunami. No ja rozumiem, że jest burza na górze, ale w cave'ie ileś tam bloków w dół nie powinno być tego słychać. Halo Minecraft, halo, halo, halo. Tu jest jakiś błąd. Okej. Będziemy pomału, moi drodzy, ruszać w exploring, w morską podróż. Ale najpierw chciałam jeszcze zrobić taką szybką, y, dosyć prowizoryczną farmę ziemniaków. Jak widzicie, tych ziemniaków mamy mało, tylko trzy sztuki. A w przyszłości chciałabym, aby naszym takim głównym źródłem, źródłem żarcia, żarełka były właśnie świnki. A mamy tych świnek tylko trzy. Więc nie będę ich zabijać, żeby przerobić ich, e, przerobić je na żarełko.
Mm, będziemy chcieli je rozmnożyć. A żeby te świnki rozmnożyć, no to potrzebujemy właśnie jakiegoś warzywka, które, wiecie, y, rozochoci je do robienia <laughs> babasków. <laughs> No, wie-, wiecie o co chodzi? <laughs> Dobra, jeszcze tylko zrobimy szybko, e, szybko siekierę, bo mamy tutaj niby mamy całą, ale chcę, chcę pozyskać jeszcze trochę drewna, mm, do naszej podróży, żeby je mieć w trakcie, żeby nie szukać. Mm, będziemy się dzisiaj docelowo trochę bawić w piratów. A mianowicie chciałabym znaleźć kilka zatopionych statków, bo wydaje mi się, o ile się nie mylę, a raczej się nie mylę, jestem pewna na tysiąc procent, że te statki mogą mieć właśnie mech. A moi drodzy, ja jestem chyba największą fanką mchu. Kocham mech i bardzo bym chciała go dzisiaj znaleźć. I wydaje mi się właśnie, y, że te, y, wraki statków nie są głupim pomysłem, że można znaleźć tam mech. To chyba, y, chyb-, mm, bo wy-, wcześniej mi się wydawało, że jedynym sposobem na jego zdobycie jest właśnie znalezienie Lush Cave'u. Y, wiecie, tego z takimi glinami, z tymi takimi, mm, właśnie z mchem, z tymi, jak to się nazywa? Takie liście stojące i te różowe kwiatki. No, no wiecie, o co mi chodzi. Chyba to jest Lush Cave, chyba dobrze mówię. I właśnie wtedy wcześniej myślałam, że jedynym sposobem, żeby uzyskać mech, no to jest znalezienie takiego cave'a, ale no to kurde, no już trochę eksploruję ten świat i nigdzie nie widzę takiego cave'a, więc ym, no jedyna nadzieja w tych statkach, e, statki też mają spoko loot. Myślę, że, że, że to będzie dobry, dobry wybór, e, wybór exploringu. Mm, zobaczymy, co nam się uda znaleźć, może po drodze na coś ciekawego wpadniemy, wiecie. Więc, e, więc najprawdopodobniej, jeżeli znajdę coś ciekawego, to wam to pokos-, pokażę. Jeżeli wam, jeżeli nic nie znajdę, to wam nic nie pokażę, tak? Okej, no to w takim razie ja sobie s-, skończę ścinać to drewno. Widzimy się tak naprawdę już na morzu, piraci. Jeszcze tylko szybki look na naszą okolicę. No jak na razie biednie to wygląda. Ale spokojnie, zaufajcie, będzie to wszystko wyglądać pięknie. Dobra, więc ścinam do końca i widzimy się na morzu. Dobrze, moi drodzy, ja już jestem w łódce, lecimy właśnie w exploring. W oddali jeszcze widać wioskę, widać naszą bazę. Mam nadzieję, że uda się nam znaleźć naprawdę jakieś fajne rzeczy. Żelazo by się przydało, przydałby się mech oczywiście. Więc gdy coś znajdę, pokażę. Mam nadzieję, że się uda znaleźć ten mech. Manifestuję to.
Dobrze, moi drodzy, mamy to. Mamy nasz pierwszy wrak statku, więc nurkujemy i zobaczymy, co uda nam się odnaleźć. Szybko sobie zobaczymy, gdzie może być skrzynia. Myślę, że zobaczymy bardziej z góry statku. Dobra, mamy dziurkę. Tam powinna być skrzynka, więc wynurzymy się, złapiemy powietrze i nurkujemy ponownie. Dobrze, mamy. Okej, całkiem spoko lucik. Mamy deficyt y, żelaza, więc z największą przyjemnością przygarnę. Baryłkę również będziemy potrzebować multum. Będziemy potrzebować multum latarenek. Tutaj dobra praca mm, światła przy budowach jest naprawdę giga atutem. To tak pomaga przy budowlach, w ogóle przy całej e, infrastrukturze. Dobrze, więc tutaj jeszcze powinna być, wydaje mi się, że powinna być jeszcze jedna skrzynka, więc opłynę dookoła. Ok, nie mam tlenu. Płynę dookoła, bo wydaje mi się, że... Okej, dobrze mi się wydawało. Dobra, papier, mapa skarbów, zegarek i pióro. Dobra, super. Dobrze, że mamy mapę skarbów. Mm, dobra, już prawie się topiłam. Wsiadamy na naszą łódkę. Myślę, że spróbujemy teraz odnaleźć ten e, skarb. Tym bardziej, że zobaczmy, jak ta mapa wygląda. No, zmieni się kamerka. Jeszcze? Okej, dobra, więc e, jak najbardziej odnajdujemy ten skarb. E, on jest niedaleko, więc ja zmierzam w stronę czerwonego iksika i zobaczymy, co, co ten skarb kryje. Więc widzimy się już przy, przy skrzynce ze skarbem. Okej, jesteśmy na miejscu. Wydaje mi się, że skrzynka będzie tutaj, więc rozkopiemy to trochę. O, okej, dobra, to było szybkie. Co masz? O, super, żelazo, dobra, rybka, emeraldy, złoto. Mhm. Mikstura oddychania pod wodą, okej, i serce oceanu. Kurde, nigdy nie wiem, do czego to jest. Jeżeli miałabym strzelać, no to wydaje mi się, że w jakiś sposób to miałoby wydłużać czas oddychania pod wodą. Ale jak? Nie wiem. Nigdy mi się nie chciało tego sprawdzać. Dajcie znać, czy ten item, czy z tym itemem można zrobić coś fajnego, przydatnego, czy w ogóle coś daje, czy po prostu randomowo go dają w tych skrzyniach jako, nie wiem, taki typowo właśnie do tych skrzyń ze skarbu.
Mamy nowy biom. I oczywiście mamy misiaczki. Bosiu, muszę zrobić dzisiaj zoo w tej serii. I to muszę, ale widzę, że chyba mają dzieciaczka. Więc nie podchodzę bliżej, żeby tam się nie wkurzyli na mnie. Mm, ale obiecuję was, że kiedyś was stąd zabiorę i zrobię wam piękny dom. Będzie wam się super mieszkało razem ze mną. Obiecuję. Znalazłam też jagody i oczywiście je zbieramy. Tutaj troszeczkę jest... Ała! Dobra, więc weźmiemy troszeczkę i, i ruszamy dalej. Nie no, no dzisiaj to jest festiwal słodziaków. Mamy psie, pieska, jeszcze kilka psiaczków, takich słodkich. Ale nie mam niestety kości, więc nie mogę was wziąć ze sobą. Musicie poczekać tutaj na mnie. Mamy kolejny statek, moi drodzy. On wygląda, nie powiem obiecująco, jest cały przede wszystkim, więc wpływamy, patrzymy, co tu jest. O mój Boże, nie wierzę. Mamy mech. Mamy mech wreszcie. Boże, biorę wszystko, naprawdę. Wszyściutko, wszyściutko. O, nie zmieści mi się, dobra. Oj, oj, szybko, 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 szybko. Dobra, okej. Włożyć do skrzyni. Wkładam do skrzyni. Tak, tak, tak. Do skrzyni i nurkuję z powrotem. Dobra, z tej strony myślę. O tak, tu, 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 tu. I co masz? O, super, jak najwięcej mi tego daj. O, i te nowe fajne itemy, dobra. Okej, biorę wszystko. No, co jest? Co jest? Halo? O nie, o, o nie, Boże, zginę. Dobra. Y, coś mam? Mm, nie, nie, kurde, oj. O, fuck! No nie wierzę. To chyba była moja najgłupsza śmierć w Minecrafcie. Naprawdę utonęłam. No kurde, jestem taka zła. Akurat jak udało mi się znaleźć mech. Dobrze, że chociaż udało się zapisać te kordy. Postaram się tam podpłynąć, ale wątpię, żebym zdążyła do, dostać się w to samo miejsce i te itemy nie, nie znikną. Więc raczej mamy po mchu, o ile chyba, że włożyłam go do tej skrzyni. Ale raczej z moim szczęściem podejrzewam, że akurat ten mech ominę, a włożyłam największe pierdoły do tej skrzyni. Dobra, robię crafting table, szybko łódkę i zasuwam tam. Może się uda. Może nie. Nie, no naprawdę. Naprawdę, jak stracę ten mech, to mi będzie tak przykro.
Wiecie co? Nie chcę o tym rozmawiać po prostu. Zapomnijmy o tym. Tego nie było. Nie chcę o tym rozmawiać. Dobrze, udało się wrócić do bazy. Jakoś się udało. Udało się również znaleźć mech, moi drodzy. Znalazłam, gdy wracałam już w sumie po tych nieszczęsnych próbach odnalezienia tamtego już mchu, który poszedł w niepamięć. Nie wiem, gdzie on się zrespawnił, zniknął, nie wiem, nie mam pojęcia, ale zniknął. Gdy wracałam już taka, wiecie, zawiedziona, mówię, kurde, no nie mam już tego mchu, nigdy go nie będę mieć i tak dalej, wiecie, no totalna depresja. Mm, tutaj po lewej stronie był, e, niedaleko dosłownie przy naszej bazie był ten, był, był statek i w statku był mech. Nawet nie wiecie, jaką ja ulgę poczułam, że mamy ten mech. Także udało się, mamy mech, misja wykonana, super, więc możemy robić naprawdę super, super rzeczy. Ten mech naprawdę, uwierzcie mi, daje plus dziesięć do wszystkiego, plus tysiąc do wszystkiego, naprawdę. Jeżeli nie lubicie mchu, to ja, y, zrobię, że będziecie go kochać. Naprawdę. Zrobię jeszcze jedną skrzynię podwójną, y, żeby mieć gdzie te rzeczy wszystkie przełożyć, bo już troszeczkę mamy, y, deficyt miejsca i w przyszłości będziemy musieli pomyśleć już nad jakąś budową, y, budowlą, y, która będzie miała dosyć pokaźny storage room, bo tutaj, no jak widzicie, no to ciągle dokładam tylko tych skrzynek, a tak naprawdę byliśmy tylko na jednej takiej podróży, która eksplorowała, więc no musimy pomyśleć nad czymś, no bo tutaj już mamy dia-, e, diamenty, więc będziemy działać za niedługo z Netherem. Mm, fajne rzeczy się będą działy. Do budowli tak samo sporo ja materiałów będę potrzebować, bo ja zazwyczaj robię takie, wiecie, takie jebutne te budowle. Mm, lubię ru-, dużo różnych takich pierdółek. Więc tak, będziemy musieli pomyśleć nad, e, nad jakimś, e, nad jakimś bud-, nad jakąś, myślę, że to będzie docelowo nasza ta baza. E, w sensie, że wiecie, że tam zrobimy jakieś może piwnicę, mm, jako storage room, parter jako takie, wiecie, ala, ala baza, tam jakieś pierdółki zrobić, dekoracje, górę na przykład z enchanting table, y, z tym, mm, z enchanting roomem, sto, y, żeby to jakoś ładnie, spoko wyglądało, albo zrobić jakąś oddzielną, na przykład taką wieżę maga, taką wieżyczkę. Więc tutaj pomyślimy, no ale no tutaj ten storage room jest jak najbardziej nam potrzebny. Jakieś, y, jakieś segregacja tych itemów, bo ja mam tutaj wszystko nawalone i nie wiem, gdzie co jest, muszę wszystko przeklikiwać osobno. Więc wkładam to jak leci, żeby po prostu były w skrzyni i będziemy myśleć o tym, tak. Dobra, więc ja to szybko teraz przyłożę.
A właśnie, bo ja wam jeszcze o jednej rzeczy nie powiedziałam. Tutaj mamy kolejną mapę skarbów. Znalazłam ją na tym samym statku co mech, gdy już wracałam, ale już na ten moment ją zostawiamy, będziemy działać później z nią. Myślę, że teraz będziemy robić ten, to miejsce do przechowywania tych rzeczy, no bo zobaczcie, jaki tu jest syf, to jest wszystko i nic. Więc nad tym się teraz będę skupiać. I moja ulubiona rzecz. Pach! Matko, kocham to. Nie wiem, jakoś mnie odpręża ten skok w tą wodę. Ciekawe, kiedy zginę w ten sposób. Dobrze, więc troszeczkę sobie teraz pokopiemy. Może uda nam się znaleźć jeszcze troszeczkę diaksów, żeby sobie zrobić full diamentowy set. No bo jak na razie, no jak na razie to mamy chyba trzynaście tych diamentów, no więc to troszeczkę jest, ale nie mamy czym szaleć. Więc no jeżeli bym znalazła jeszcze, to jeszcze ich więcej, no to by było spoko, więc ja trochę sobie pokopię. Może uda mi się coś znaleźć fajnego. Dobrze, nie udało się nam docelowo nic fajnego zebrać. Wróciliśmy na powierzchnię, mamy noc. Tutaj drzewo urosło, możemy go ściąć, ale myślę, że postawimy sobie trochę pochodni, żeby rozjaśnić okolice. Docelowo nie chciałabym, żeby tutaj żaden creeper mi kiedykolwiek zrobił plecy, więc rozstawmy te zapałki, jak najwięcej się tutaj da. O, szkielet. Ula! Pach. Dobra, w sumie możemy trochę pobić tych mobków. To tak odzyskamy trochę tego levela, no bo mieliśmy już dwudziesty drugi, ale po tej śmierci niestety mamy dopiero ósmy, więc te levele nam są bardzo potrzebne. Dobrze, mamy tą ekspiarkę, nie? Więc w sumie nie mamy się czy... O, tu jest lawa. Dobra, to wykopiemy sobie też obsydian, myślę, ale to już, to już rano. Na razie postawmy więcej tych zapałek. O, creeper.
Kurde, dużo ich z tej strony. No ale tutaj nie ma żadnych zapałeczek. Dobra, no to powoli. Mm. Oj, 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 oj. Pomału, po kolei. Dobra. Okej. Proszę tylko, żeby on nie wybuchł, proszę. Dobra. Dobra, situation opad... Jezu, już myślałam, że się odpali, nie? O! A nie, dobra, myślałam, że wybuchnie. O nie, teraz wybuchnie. O! Ajajaj. Dobra. No, troszeczkę sobie wbijemy tego levela. Oni też nas troszeczkę biją. Boże, muszę sobie w końcu zrobić jakiś armor, bo chodzę w tej złotej zbroi. Ciągle. Dobra, więcej tych zapałek. Tak, siekierę mi daj. Tu ile szkieletów, kurde. Okej, dodge, dodge. Pach! I tak mnie trafił. Okej. No, już mamy dziesiąte. Tam też szkielet. Ała! O Jezu, mam tylko cztery serca. Dobra, szybko. O Jezu! O nie! Dobra, uciekam, uciekam, uciekam stąd, uciekam stąd. Mam ich gdzieś. Okej, dobra. Dobra, dobra. Uff. Idziemy spać, idziemy spać. O, tam też coś było z lewej strony, Boże. Jednak się cieszę, że nie ustawiłam tego hardcora tak na początek. Dobra. Szybko. Dawaj to żarełko, dawaj szybko, szybko, szybko. Jedz, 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 jedz. Dobra, jeszcze raz. Dobra, okej, sytuacja opanowana. Chyba nie ma sensu iść spać. Dobra, więc zabijemy jeszcze tego typka. Pach. Dobra. No i oczywiście. Nie, no kurde, trzech. Więcej was matka nie miała? Dobra. Okej. Proszę, nie wybuchajcie mi tutaj. Nie po to czyściłam ten teren, żeby go teraz zaklejać. Oj, po siekierze. Mm, dobra. Nie mam stone'a. Szybko, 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 szybko. Idziemy sobie, zjemy oczywiście, tak, żeby mieć full serca. Mm, a co tam poszalejemy? Żelazną siekierę robimy. Siekiera żelazna i idziemy zabić creepera. Ogórek, ogórek, kiełbasa i żurek. Pach!
Pach! O, no proszę, dwa hitki i nie żyje. Czy ktoś jeszcze tutaj się ostał? Nie. Dobra, no to zobaczmy to, tą lawę. Okej, tak. Lawa, lawa. I to całkiem spory ten zbiornik, więc tutaj sobie postawię takiego o, żeby, żebym wiedziała, że tu jest lawa. Dobra, już nikogo nie ma, już wszyscy się spalili. No, mieliśmy chyba ósmy level, no to trzy levele wbiliśmy. Całkiem spoko. Musimy zrobić tą ekspiarkę. Bo mamy ten spawner, a nic... <laughs> No i co z tego, że mam spawner, jak nie zrobiłam tej ekspiarki. Dobra, no myślę, że w tym odcinku już nie ma sensu jej robić. No bo już jest dwadzieścia coś minut odcinka, więc nie zdążymy. Zasadzę kartofle i będziemy nad tą ekspiarką myśleć w przyszłości. No myślę, że maksymalnie do dwóch odcinków będzie ekspiarka. Myślę, że teraz będziemy się zajmować tą, tą naszą bazą, bo już chcę, chcę mieć już naprawdę swoje cztery, cztery ściany, mieć gdzie spać i tak dalej, wiecie, być tutaj bezpieczną gdzieś w jakimś kątku. Więc jeszcze tutaj sobie nakarmię może nasze, nasze słodziaki. Wydaje mi się w ogóle, że te kury jakimś cudem uciekają z tego. Ale niech jeszcze tak zostanie. Te zwierzaki tutaj nie zostaną. One będą miały osobną, tak jakby stodołę, chlew, może tak. One będą miały swoje, swoją budowlę. Może nawet każde zwierzątko osobną. Chociaż nie wiem, czy mi się będzie aż tak chciało. Myślę, że to jakoś porobimy w jednej budowli. Mm, dobra. Zostaw łapkę, subskrypcję oczywiście z dzwoneczkiem i widzimy się w następnym filmie.